Dobry wieczór Państwu. Kontynuuję temat kultury w streamie, pochylając się nad muzyką, czyli tą dziedziną sztuki, która mnie dotyczy najbardziej, ponieważ jestem zarówno twórcą, jak i słuchaczem. Wśród melomanów, miłośników muzyki, zdania na temat platform streamingowych są podzielone, a dyskusje o tym nadal trwają i rozpalają uczestników do czerwoności. Czy moim zdaniem platformy streamingowe zniszczą muzykę? Ja nazywam się Bartosz Iwicki i zapraszam na cykl Wbrew Antykulturze. Zanim przejdę do tematu odcinka, chciałbym tradycyjnie podziękować za odbiór i uczestnictwo w dyskusjach pod rozmowami z Łukaszem Łyczkowskim oraz redaktorem naczelnym Janem Engelgardem. Bardzo cenię sobie możliwość rozmowy z Państwem podczas emisji materiałów, gdzie staram się być obecny na czacie. Nie ukrywam też, że temat podjąłem niejako w odpowiedzi na opinię Łyczka, który jest tradycjonalistą uznającym tylko fizyczne nośniki z muzyką, czyli płyty C D oraz gramofonowe. Jeżeli ktoś nie widział jeszcze rozmowy z Łukaszem, to odsyłam do niej, a tymczasem przypominam o wsparciu kanału, kciukach, subskrypcji oraz wszystkich rytuałach internetowych. A teraz do rzeczy.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Zacznę od tego, że jestem miłośnikiem oraz kolekcjonerem fizycznych nośników z muzyką. Ogromną część dzieciństwa oraz młodości spędziłem w lokalnych sklepach muzycznych, księgarniach oraz wypożyczalniach wideo, o których kiedyś być może także opowiem. Sklepy muzyczne. Odwiedzałem wszystkie, które były w moim mieście. To mnie ukształtowało, ponieważ w jednym z nich pracował pan Krzysztof, który dziś jest moim kolegą i być może nas ogląda. Pozdrawiam cię serdecznie, Krzysztofie, i dziękuję za te wspaniałe lata.
Jako dzieciak, nastolatek, a później dorastający młodzian, chodziłem do sklepu muzycznego niemal codziennie. To była magia, prawdziwa magia, ponieważ w takim sklepie mogłem nie tylko kupić muzykę, ale także jej posłuchać i co najważniejsze, porozmawiać o niej. Zaczynałem od kaset, najpierw te takie wydania z taktu, kto pamięta, ten wie, potem oficjalne wydania ze wspaniałymi wkładkami. Później przyszła era płyt C D. Kupowałem je, słuchałem, przeglądałem wkładki, zdjęcia, czytałem teksty i często śpiewałem razem z ulubionymi wykonawcami. Zresztą nadal to robię, ponieważ moją ulubioną muzykę zawsze kupuję na C D. Fizyczny nośnik zawsze był, jest i będzie dla mnie najważniejszy. Najtrudniejsze lata dla fonografii przyszły wraz z rozpowszechnieniem formatu M P trzy, czyli cyfrowego zapisu, który można było pobrać z internetu poprzez takie serwery jak Emule. To naprawdę zabijało rynek i okradało artystów. Odsyłam Państwa do artykułów z początku lat dwutysięcznych, których pierwsza dekada to była istna zagłada rynku fonograficznego. Do internetu trafiała każda muzyka, bez kontroli, bez wiedzy artystów i bez litości dla wytwórni. Każdy mógł wrzucić i pobrać muzykę z sieci za darmo i oczywiście nielegalnie. To było jedno wielkie, globalne złodziejstwo. Jednakże w dwa tysiące piątym roku w Kalifornii powstał YouTube i to zaczęło wprowadzać pewien porządek. Oczywiście nie było to rozwiązanie idealne, a pierwsze lata funkcjonowania tej platformy to była dosłownie wolna amerykanka, więc artyści podchodzili do tego z ogromną rezerwą, ale był to ruch w stronę zapanowania nad umieszczaniem muzyki w internecie i uregulowania tego prawnie. Nie będę Państwa zanudzać historią streamingu muzycznego, bo nie o to w tym materiale chodzi. Dziś mamy wiele platform streamingowych, a najpopularniejsze z nich to YouTube, Spotify, Tidal, Apple Music, Deezer oraz Bandcamp, o którym krótko mówiłem w materiale z Łyczkiem. Wszystkie one pozwalają na słuchanie muzyki w sieci i co najważniejsze, są legalne. Chciałbym zatem krótko przedstawić mój stosunek do muzyki w sieci, a zrobię to z dwóch perspektyw.
Jako słuchacz uwielbiam platformy streamingowe i nigdy tego nie ukrywam. Dzięki nim mogę słuchać muzyki kiedy tylko chcę i gdzie chcę. Ja kocham muzykę i żyję nią, odkąd sięgam pamięcią. Muzyka towarzyszy mi niemal cały czas. Jako dzieciak przy łóżku miałem wieżę polskiej produkcji. To była Unitra Eltra C S dwieście dwa, którą dostałem od ojca. Była głośna, ciężka jak jasna cholera, grała bardzo dobrze, miała możliwość przegrywania, czyli kopiowania kaset, posiadała także osobną regulację pasm wysokich i niskich oraz wejście słuchawkowe. Dzięki temu sprzętowi pokochałem słuchanie muzyki. Często też zasypiałem mając na uszach słuchawki. Najpierw Tonsil, a później Panasonic. Nieco później pojawił się Walkman, czyli urządzenie przenośne do słuchania kaset i to był prawdziwy przełom w moim życiu, bo odtąd mogłem słuchać muzyki również poza domem. Z Walkmanem praktycznie się nie rozstawałem. Rany, jakie to były wspaniałe czasy. Dziś słuchanie muzyki nie jest już tak magiczne, bo dzięki internetowi stało się po prostu łatwe. Ja miałem po kolei chyba wszystkie urządzenia do słuchania muzyki mobilnie. Po Walkmanie były Discman, czyli takie, takie urządzenie mobilne na płyty C D, M P trzy Player, iPod Classic, iPod Nano, później tak zwane telefony muzyczne. Tak płynnie przeszedłem do słuchania muzyki z platform streamingowych na słuchawkach bezprzewodowych z telefonu komórkowego. Tak, przyznaję, jestem gadżeciarzem i naprawdę uwielbiam nowinki technologiczne w tej branży. Muzyka słuchana w ten sposób jest co prawda odarta z tej magii, z tej celebracji chwili, więc kiedy tylko mam okazję, to sięgam po fizyczny nośnik, ale nie będę ściemniać. Najczęściej zdecydowanie słucham muzyki poprzez stream. Korzystam z konta premium na YouTube, ponieważ jest legalne i płaci artystom. To nie jest żadna forma reklamy z mojej strony, korzystam z tej platformy głównie z przyzwyczajenia, a konkurencyjne aplikacje także mają bogatą ofertę. Oczywiście tylko nieliczni artyści zarabiają na tym dobrze, no ale hej, przed dobą streamingu z muzyki żyło zdecydowanie mniej wykonawców, o czym za chwilę powiem więcej. Platformy streamingowe oferują potężną bazę z muzyką i poza słuchaniem wykonawców sprawdzonych pełnią dla mnie rolę aktywnych wyszukiwarek.
Sporą część muzyki poznaję właśnie poprzez aplikację, również dlatego, że w ramach jej działania są algorytmy polecające. Zawsze wybierając jakiegoś twórcę, otrzymujemy poza jego muzyką także innych w tym stylu. Nową muzykę zatem poznaję na dwa sposoby. Dzięki poleceniom przyjaciół, znajomych, a ostatnimi czasy również Państwa, za co serdecznie dziękuję, oraz właśnie dzięki algorytmom platformy streamingowej. Zawsze jednak staram się kupować płyty wykonawców, których muzyka szczególnie mi się spodobała i zachęcam do tego wszystkich, ponieważ to nadal najlepsza forma wspierania artystów oraz najlepsza jakość odbioru. Tak, stream to nadal jeszcze jakość gorsza od płyty C D czy tak zwanego winyla. Mimo że w ofercie platform pojawiają się coraz częściej pliki w jakości bezstratnej, to nadal przyzwoity sprzęt stereo oraz nośnik fizyczny oferuje nam najlepsze doznania. Oczywiście branża rozwija się i mamy już przetworniki cyfrowo-analogowe, czyli poprawiacze odbioru oraz streamery, czyli urządzenia, które po podłączeniu do wzmacniacza oraz internetu pozwalają na słuchanie muzyki w naprawdę zaskakująco dobrej jakości. Mimo to w dalszym ciągu, oprócz bezdyskusyjnej jakości brzmienia, obcowanie z płytą i dobrym sprzętem audio daje mi największą przyjemność, zwłaszcza kiedy odbywa się to w ramach tak zwanego odsłuchu, czyli spotkania towarzyskiego w celu słuchania muzyki oraz dyskutowania o niej. Niestety na takie przyjemności mogę pozwolić sobie niezwykle rzadko, dlatego tak bardzo cenię sobie platformy streamingowe. Z punktu widzenia twórcy również bardzo cenię tę formę trafiania do słuchaczy. Zaznaczam, to tylko moje odczucia i dzieląc się nimi z Państwem, również za pomocą platformy streamingowej, równocześnie szanuję zdanie odmienne, jakie prezentuje na przykład Łukasz Łyczkowski, którego bardzo gorąco pozdrawiam. Ja zwyczajnie cieszę się, mogąc docierać do ludzi z moją muzyką w każdy możliwy sposób. Kocham grać koncerty i tego doznania nie zastąpi nic. Jeśli znajdą się ludzie, którzy kupują płyty mojego zespołu, to jest to dla mnie nieopisana radość, bo tworzymy muzykę autorską, wkładając w to mnóstwo pracy i serducha. Jestem jednakże realistą, więc nie przystoi mi obrażanie się na postęp technologiczny, z którego sam korzystam. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty i zdecydowanie większość słuchaczy korzysta z aplikacji internetowych. To jest fakt.
Teoretycznie więc mniej ludzi kupi moją płytę, ale czy na pewno? Kiedyś, proszę Państwa, by sprzedawać płyty, trzeba było dostać się do mediów, do radia, do telewizji oraz prasy muzycznej i uwierzcie mi Państwo, to nie było łatwe. Nadal to nie jest łatwe ani uczciwe, ale to zupełnie osobny temat. Dziś natomiast dzięki technologii każdy może nagrywać muzykę, a następnie umieszczać ją w internecie. Oczywiście to generuje ogromną konkurencję oraz galimatias, ale pozwala też trafiać do szerszej publiczności. Umówmy się, nadal nieliczni mogą żyć z muzyki, ale dzięki istnieniu platform streamingowych tacy pasjonaci jak ja mogą docierać do słuchaczy, dzielić się swoją muzyką i w konsekwencji na przykład grać koncerty poza swoim miastem, podczas nich sprzedając płyty. Dla mnie to wspaniały i jednocześnie bardzo uczciwy układ. Nie obrażam się zatem na istniejącą niezależnie przecież ode mnie rzeczywistość. Owszem, dostrzegam jej minusy, takie jak na przykład e, utrata tej specyficznej magii obcowania z muzyką oraz zalew tandety nastawionej na szybki zysk. W mojej opinii jednak kultura streamu w muzyce ma zdecydowanie więcej plusów niż minusów. Bo widzicie Państwo, kiedy już obierzemy to wszystko z technologii, zabierzemy gadżety, przestaniemy zastanawiać się nad nośnikiem czy sprzętem, to na koniec liczy się po prostu miłość do muzyki oraz chęć obcowania z nią. Kocham muzykę bez względu na to, czy słucham jej z najlepszego winyla na audiofilskim sprzęcie stereo, czy też na słuchawkach, czy nawet na pierdzącym głośniczku Bluetooth. I z drugiej strony cieszy mnie, kiedy moja muzyka sprawia komuś przyjemność bez względu na to, w jaki sposób jej słucha. Obcowanie z muzyką jest też całkowicie analogowym doznaniem, bo bez względu na to, jak bardzo cyfrowy będzie nośnik czy sprzęt, nasz słuch jest przecież analogowy, a doświadczenie sztuki to emocje, których nie da się ująć w systemie binarnym. Podsumowując, odpowiadam na pytanie postawione w tytule. Nie, moim zdaniem platformy streamingowe nie zniszczą muzyki, jeżeli tylko ludzie będą tworzyć i słuchać z miłości do niej.
To tyle ode mnie. Bardzo proszę, byście w komentarzach napisali mi, czego aktualnie słuchacie i podzielili się swoim zdaniem na temat aplikacji muzycznych. Ja nazywam się Bartosz Iwicki, a to był cykl Wbrew Antykulturze. Portal Myśl Polska Info wraca po niemal trzech latach nielegalnej blokady. Bieżące omówienia, myśl polityczna, historia, kultura i geopolityka. Wszystko starannie przygotowane przez nasz zespół redakcyjny. Myśl Polska kropka info. Głos realizmu.